Kolejne podejście do malowania. Tym razem zrobiłam sobie jakiś taki szkic, tylko że tak mi się to wszystko po, pomieszało i ponakładało jeden, jedno na drugie, że nie wiem, czy mi to pomoże, czy przeszkodzi. No ale dzisiaj spróbuję zrobić kwiatka. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przygotowałam sobie tutaj paletkę, pierwszy raz będę z niej korzystać. No i coś pomieszamy, zobaczymy, co to z tego wyjdzie. To wygląda tak. Te płatki na zewnątrz nawet mi chyba fajne wyszły. Może jeszcze troszkę rozmyję. Ale nie mam pojęcia, co z tym w środku zrobić, bo to mi się tak do końca nie podoba. Także będę kombinować. Już to zrobiłam, ale dalej mi się to nie podoba. Nie wiem, czy tego jakoś całkowicie jeszcze nie rozmazać, czy nie zrobić jakiegoś takiego we wszystkie <laughs> strony. Ale to muszę jeszcze to przemyśleć. Ostatecznie powstało z tego coś takiego. Tutaj troszkę zrobiłam jeszcze taki mały bałagan, żeby nie było wszystko za, za ładne, za gładkie, chociaż się zastanawiam, czy, czy nie powinnam jeszcze więcej tego bałaganu zrobić. Tu sobie zrobiłam takie niebieskie, zwykłe z dwóch kolorów. Tutaj y, zrobiłam liście i łodygę, ale te liście mi takie dość brzydkie wyszły. Takie, y, no takie jakby przedszkolak je narysował. No więc stwierdziłam, że muszę tutaj coś zrobić i zrobiłam taką trawę, która może jakoś super do tego kwiatka nie pasuje, ale, no ale przynajmniej zakryła te liście, więc taka jest historia <laughs> tego obrazka. Ogólnie mi się podoba chyba. Cały czas mnie jeszcze korci, żeby tu jakiś, jakieś zrobić takie bardziej, no żeby to było wszystko takie bardziej ostre. Chyba jeszcze zrobię. Chyba jest lepiej, tylko tutaj problem się pojawił taki, że mi się to porozlewało troszkę. Ale chyba taki pierzasty jest bardziej realny niż taki okrąglasty. No a to chyba po prostu spróbuję jakąś chusteczką odsączyć. Jeszcze troszkę poprawię, jak wyschnie, bo teraz już chyba nie będę tego ruszać, żeby nie, nie zrobić jeszcze gorzej. Trochę pomogła ta chusteczka. Jeszcze to chyba faktycznie poprawię trochę, jak wyschnie. Także na razie koniec. A potem może za parę godzin tu jeszcze wrócę i, i spróbuję to jeszcze jakoś tam dopracować troszkę.